Tarnowie, dlatego mówię. Oni czasem, i to nie jest tak, że nauczyciele tutaj też są tak zapatrzeni w te pieniądze i nie. Oni sami zdają sobie sprawę, że są, o, są jakby ofiarami zazdrości, a nie robi, a robi, wiecie jak to jest. A niech wreszcie to będzie na normalnych warunkach, uczciwie ustawione. Żadnego rządu, żadnego rządu nie stać było, aby tę reformę zrobić. Żadnego. Ani z prawa, ani z lewa, ani ze środka. Zostawili to samorządom, a samorządy się z tym muszą uporać. Większość gmin jest już poza tym okresem. Tak jak mówię, gdyby dano mi było te dwa tysiące dziesięć, no i chwała Bogu, że nie, bo oddychnąłem, ale gdyby mi dano było, to by być burmistrzem, to już byśmy byli po tym problemie. Na pewno. I tutaj by moja poprzedniczka też robiła dużo, ale w pewnym momencie się to zatrzymało. Także zróbmy ten krok. To ja powiem tak, no, ten tylko nie zajdzie, kto nie wyjdzie. Bo jak wyjdziemy, to zajdziemy. Nie? Jak, nie, jak będziemy stawać w miejscu, oczywiście proszę też osoby, bo chciałbym to przegłosować, osoby, które nie czują się, mogą się wstrzymać, ale chciałbym też, żebyśmy mieli jakieś, czy idea y, y, przekształcenia szkoły, nie likwidacji, szkoły publicznej utrzymania, tylko organ prowadzący się zmienia. Nie jest nim burmistrz, tylko jest nim stowarzyszenie, czyli wy. Czy jest, y, czy zyska wasze poparcie i czy wy, pytanie jest inne. Czy zrobicie dobrą atmosferę, będziecie ich wspomagać, wejdziecie w te stowarzyszenie też jako członkowie i spróbujecie budować koło tego tą zgodę na Woli Lubeckiej.
Klimat, klimat.
Tą zgodę, bo to też ważne jest, będzie was łączyło.
Dobry klimat. O to chodzi.
Tam będzie można zrobić wtedy i chrzciny, będzie można zrobić i imprezę, bo stowarzyszenie sobie na to pozwoli. Gmina nie da pozwolenia na, na imprezę z wódką. Natomiast stowarzyszenie ma dochody przeznaczyć na działalność bieżącą. Jeżeli w sobotę czy w niedzielę ktoś wynajmie salę, tylko trzeba też myśleć, żeby nie zniszczona, ale na jakąś uroczystość, <clears throat> to przepraszam, dlaczego nie? Dlaczego nie na jakiś pokaz wynająć? Dzisiaj nie mogą. Na jakiś pokaz przyjeżdżają z jakimiś głupotami i wbijają w ludzi po różnych miejscowościach. Ja tak mówię, bo nie chodzę na to. Ale stowarzyszenie jak dostanie za to dwie stówki i udostępni salę, dlaczego nie? Ma naprawdę stowarzyszenie, ma możliwości, trzeba takich ludzi przedsiębiorczych, wezmą sobie do tego księgową, zawodową, za którą zapłacą. To nie jest tak, że wyznaczą skarbnika, dejmy na to w środę i będzie musiał rozliczać wszystko.
Ja pieniądze lubię.
Dobry wybór.
Bo to, bo będą zatrudniać fachowców, nie są to duże pieniądze. Także pytanie jest takie, czy tworzymy, przekształcamy szkołę i czy tę atmosferę na Woli Lubeckiej wy jako mieszkańcy i wy jako stowarzyszenie y, poprowadzicie, czy gmina ma szukać kogoś innego do prowadzenia? Gmina na pewno tego prowadzić nie będzie. W tych, bo obowiązuje karta nauczyciela. Czy są jeszcze jakieś wnioski?
A ja tak, za, tak zapytam, tak słucham, w zasadzie nie, nie dotyczy, ale, ale jak już jestem mieszkańcem, myślę, że, że ten.
Możesz jeszcze, jeszcze tutaj.
Bo tak, no powiedzmy, że zgadzamy się, bierze to stowarzyszenie, tak? W jaki sposób z tych osób, czy tam ktoś, jak, jak będzie, w jaki sposób będzie wyłoniony zarządca, czy ładniej powiedzieć menadżer, jak, jak to hula, jeśli odnośnie tego, czy to będzie w ramach później konkursu, jak gdyby, jak, jak, to, jak to jest?
Proszę Państwa, mas, jest statut Wolan. W statucie Wolan jest pisane, e, co, mo, co może robić.
No cały czas chodzi o to, żeby była to osoba kompetentna, czy, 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 czy dyrektor, jak dalej po prostu będzie pełnił tą, dyrektor,
I teraz tak.
Ja odpowiem od panu na to pytanie.
który, jak, jak, jak to jest?
Nie wyobrażamy sobie my jako stowarzyszenie, żeby w tej szkoły nie poprowadził nam dyrektor, który już prowadzi, nie wiem, piętnaście lat czy czternaście i zna się na rzeczy, także my się opieramy tylko i wyłącznie na panu dyrektorze i mamy nadzieję, że nam tę szkołę poprowadzi.
Aha, tak to wygląda. Nie, no po prostu chciałem wiedzieć, w jaki sposób będzie wyłoniony zarządca, jak gdyby, czy menadżer tej, tej, tej jednostki, no bo jak to inaczej można, nie?
Znaczy my, bo, tak, my, my będziemy mieć wpływ, duży wpływ na to, ale jedyną osobą, która w tej chwili y, pomoże nam, będzie pan dyrektor. I jeżeli pan dyrektor się nie zgodzi tej szkoły poprowadzić, to stowarzyszenie tego nie bierze.
No a zgodzi się?
No myślę, że jeszcze żeśmy nie rozmawiali, ale no.
No ale ten, no a, y, ale nie, nie łatwiej i nie piękniej byłoby na przykład, gdyby taka możliwość była i pewnie większość by się zgodziło z tym, żeby było w ten sposób, że tak, przejmuje jak najbardziej stowarzyszenie, nie? Malina, nie? Y, z tym, że jednak y, menadżera, bo to jest duże słowo, menadżer, nie? Wyłonić w ramach konkursu, wziąć najlepszego kogoś. Jeśli nie będzie, niech zostanie, ja broń Boże, ja nie mówię, żeby nie był to Marcinek, czyli żeby to nie była na przykład ktoś tam kolejny z, ze stowarzyszenia, ale w ramach konkursu, żeby to miało jakieś podłoże.
Proszę Państwa, jest zebranie, my mamy rozsądzić, e, czy pomóc e, w przekształceniu szkoły, żeby to Stowarzyszenie Wolskie prowadziło. Natomiast w sytuacji, kiedy to stowarzyszenie weźmie, to to, co mówiła pani prezes, tam cały czas trwa wieczny nabór do stowarzyszenia, każdy się może wpisać i powiecie tak, po, powierzamy działanie e, dyrektorowi Marcinkowi, ale przyglądamy się, albo zda egzamin, albo nie. To jest w ten sposób. No to też, ja powiem szczerze, że Pan dyrektor Marcinek bierze na siebie obowiązek duży, jeżeli się zgodzi, bo też może wystartować w gminie, bo są, były konkursy w innej szkole, a ponieważ ma staż pracy jako menadżer, ja, ja wchodzę do tej szkoły, tam jest czyściutko, jest zadbanie, nie jest, nie, nie, nie jest prowadzone, tam nikt nie niszczy, jest to pilnowane. Ja jestem zadowolony z dyrektora Marcinka, zresztą jest na stanowisku mimo zmiany burmistrza i myślę, że potrafił to prowadzić. I to poza tym no, mam jeszcze tą y, satysfakcję, że ta decyzja powstawała o budowie szkoły, kiedy dyrektor Marcinek i e, Augustyn byli radnymi, kiedy żeśmy to zaczęli od podstaw. Nie? On jakby jest tak zagnieżdżony w tej szkole poprzez swoje życie, które tu oddał, że byłoby niegrzecznie. Natomiast jak nie da rady, no to wiecie, no to, to nie ma tak.
No nie, to żeby było jasno postawione, że y, stowarzyszenie bierze, zarządcą czy menadżerem jest Marcinek, jak najbardziej, żeby wszyscy, żeby cała miejscowość wiedziała, o co chodzi dokładnie, nie? Bo jeden mówi tak, ja tak przysłuchuję się z boku i w zasadzie nie mam o kogo słuchać, o co tutaj chodzi, nie?
Marcinek, jeżeli poprowadzi się zgodzi, będzie pracownikiem stowarzyszenia.
Jedni, szczerze mówiąc... Y...
Tak, będzie, tak.
Aha.
Nie,
Będzie pracownikiem.
Pracownikiem.
zarządcą.
Tak. I wtedy...
No a kto będzie zarządcą w takim razie?
Ja.
No stowarzyszeniem, nad Marcinkiem.
Aha, aha. Aha.
Proszę Państwa, kto jest w takim razie za tym, żeby pomóc tej szkole w przekształceniu, włączy się i zrobi dobrą przy niej taką jakąś dobrą, myślę, atmosferę. Kto jest za?
Nie, i mam jeszcze pytanie, mam jeszcze pytanie. Bo, bo mówicie, chciałbym się zapoznać ze statutem stowarzyszenia przed głosowaniem, przed tym, bo ja nie wiem, jaką decyzję podjąć, po prostu.
Proszę Państwa,
Nie, a nie znam, nie znam statutu.
No jest pan, jest pan członkiem stowarzyszenia?
Nie znam. Nie. No to wie pani, jak mam głosować, skoro nie wiem, co tam jest napisane?
proszę Państwa, stowarzyszenie jest oparte o ogólne przepisy o stowarzyszeniach. I tak, i tu jest podzielone. Nazwa, teren działania, siedziba stowarzyszenia, to wiedziecie, wiecie, że to dotyczy Woli Lubeckiej i gdzie jest wskazane.
Tak rozumiem, ale mamy i statut gminy i też było różnie.
Co jest zabronione? Ale ja to też czasem trzeba czytać. Co jest zabronione?
Czytam, czytam.
Udzielanie pożyczek, zabezpieczeń, zobowiązań majątkiem organizacji w stosunku do jej członków, organów lub pracowników oraz osób, w których pracownicy pozostają w związku małżeńskim albo w stosunku pokrewieństwa lub powinowactwa. Wykluczone tam jest wszelkie rzeczy, że prezes stowarzyszenia miał jakie możliwości albo stowarzyszenie, te osoby, które będą w zarządzie, aby łączyć się finansowo w pracę tego. Naprawdę tutaj te stowarzyszenia oparte są, od razu obwarowane są przepisami, gdzie nie wolno robić. Także to e, tutaj jest głęboka przesada, jak prezes mówi, że jest, na pewno jeszcze nie może być posądzana, bo to już jest przestępstwo potem. E, e, przekazywanie majątku stowarzyszenia na rzecz jego członków, członków organów lub pracowników i tak dalej.
Wykorzystywanie majątku stowarzyszenia na rzecz członków rodziny. To, są, to, to jest dużo obwariowań i te y, przepisy są takie. Ja byłem prezesem Stowarzyszenia Zalasowian, wiem, jak to funkcjonuje.
Ja nie wiem.
Y, nie mogę być dlatego, że jestem y, burmistrzem obecnie. Stowarzyszenie prowadzi nieodpłatną działalność pożytku publicznego zgodnie z ustawą z dnia dwudziestego czwartego kwietnia, co powoduje, że będzie można na stowarzyszenie po jakimś roku, jak ruszy działalność, odpisywać te jeden procent z majątku.